Ranking znienawidzonego jedzenia razem z moim bratem.
Co to jest?
Lukrecja, nienawidzę, 10.
10, zgadzam się.
Jak można lubić lukrecję?
Nie mam pojęcia też, co to jest.
O, to są takie obrzydliwe grzyby. 9.
Okej.
Obślizgłe.
Nigdy takich rzeczy nie jadłem. Co to jest?
Pączek.
Z rodzynkami?
O, fu!
To powinno być na 10. Rodzynki powinny być zakazane.
Tost hawajski brzmi też obrzydliwie.
Nie, brzmi fajnie.
7.
5.
Ej!
Hawajski jest spoko.
Fondant?
Fondant?
Nie wiem, nigdy tego nie jadłam.
7. Dobra.
Pudding? O, super, no to co? 2.
2, 2, bo może być coś lepszego. Liczę, że będzie lepiej.
Biała czekolada 1! Kocham białą czekoladę.
Nie, 2, 2, bo 3, bo będzie coś lepszego. Oliwki!
Oliwki lubię. 4.
1.
Chyba żartujesz.
Oliwki są najlepsze!
Ej, biała czekolada jest lepsza od oliwek, napiszcie w komentarzu.
Nie.
Brukselki pieczone 4. Pycha.
O!
Miód 6.
Ktoś nie lubi miodu?
No jak można nie lubić miodu?